I można powiedzieć tak, tyle programów, tyle pieniędzy wydajemy na różne rzeczy, wydajemy. No, wspieramy samorządy, wspieramy rodziny, no, wspomnę program 500+, chyba największy, to już nie ma się z czym ten program z czymkolwiek równać. Najpierw na drugie dziecko i dalej, teraz już na wszystkie, więc teraz to jest 40 miliardów rocznie. Obniżony wiek emerytalny. No i jeśli wspomnimy czasy, kiedy była kampania wyborcza 4 lata temu, ja wtedy odpowiadałem za część ekonomiczną tej kampanii, to pamiętam, jaka była dyskusja o tym, że nie ma pieniędzy, nie będzie, w ogóle głupoty gadają, a jeśli coś zrobią, to bankructwo będzie, druga Grecja i wszystkie takie rzeczy, prawda? Słyszeliśmy to, pamiętamy, warto posłuchać. No i co się okazało? Dokładnie wszystko uczyniliśmy. 500 plus jest ponad miarę, bo mówiliśmy wtedy o drugim dziecku i dalej, no ale okazuje się, że nie jest źle, więc w tym roku rozszerzono na pierwsze. Wiek emerytalny obniżony, tak. Obiecane, wykonane. Więc to jest ta wiarygodność. I co z budżetem? Ano tak, deficyt budżetowy tylko budżetu państwa, bo tu jeszcze jest deficyt finansów publicznych, to jeszcze jest szersza rzecz, ale samego budżetu państwa w roku 2013 ponad 50 miliardów, w roku 2015 ponad 50 miliardów, a w roku 2018 10 miliardów, 5 razy mniejszy, mimo takich wydatków, a na przyszły rok zrównoważony. Możliwe? Cudów nie ma w gospodarce, jest tylko mądre zarządzanie i zakaz kradzieży, tak? No bo przecież tych podatków było wykradanych. Okazuje się, że ponad 100 miliardów złotych rocznie. W tej chwili te wpływy podatkowe są większe w porównaniu z tym. Ale też wpływy podatkowe są większe z powodu zakończenia złodziejstwa, ale też i z powodu wzrostu gospodarczego. Nie trzeba o tym zapominać, no bo Polska ma największy wzrost gospodarczy w Europie. Za tamten rok 5,1%. Za ten rok, o, jeszcze się nie skończył, ale na pewno między 4,5 a 5. Bezrobocie najniższe od 30 lat, czyli od 10 roku. 5,1%. Rzeczywiście teraz to już jest rynek pracownika, a nie pracodawcy. Czyli właściwie już się pracy wybiera, szuka. Nawet jakby tak odspawał tę składkę zdrowotną od rejestracji w biurze pracy, to pewnie by jeszcze było mniejsze bezrobocie. No ale tak to niektórzy tam są przywiązani bardziej do tej składki zdrowotnej.
Ale to jest właśnie skutek tego, że te pieniądze trafiły do ludzi, trafiły do rodzin. I przecież te osoby, które dostały te pieniądze w tych rodzinach, to ich nie zakopały. Mam nadzieję przynajmniej, że nikt ich nie zakopał. Wobec tego te pieniądze poszły w gospodarkę. Coś za to ludzie kupują, korzystają z usług. No, nawet nad morze pojadą, co się tak podśmiewali niektórzy, że najazd Hunów był nad morze 2 lata temu. Jakby to niektórzy nie mogli, nie mieli prawa pojechać nad morze. I tak dalej. A więc to nakręca gospodarkę. To wraca z powrotem do budżetu część. Dzięki temu ludzie pracują, kupują i tak dalej. I to jest ta mądra polityka gospodarcza, do której przedtem jakoś było trudno ich przyzwyczaić. Cały czas schładzanie, cięcie wydatków i tak dalej. No i na koniec byśmy zjedli własny ogon.